Czy miałeś kiedyś sen o czymś nieludzkim w swoim domu? Posłuchaj mojej opowieści. Jestem sam w domu. Oglądam telewizję. Nagle słyszę dziwny dźwięk z sąsiedniego pokoju. Idę to sprawdzić. Czuję się dziwnie. Czuję się obserwowany. Nagle zapada ciemność. Pod stopami czuję ciepłą, lepką ciecz. Znowu widzę. Boże, to ja! To ja leżę na podłodze cały we krwi, a to coś koło mnie ją pije. Ale ja tu stoję i widzę to. Czy ja umarłem? Jezu, to coś mnie widzi. Ale ja jestem tam. To mnie widzi. Zasubskrybuj ten kanał, albo mała dziewczynka o pustych oczach odwiedzi cię dzisiaj w nocy.